I Ducha Świętego. Amen. Bardzo proszę, odwracamy się w stronę świątyni. W stronę świątyni się odwracamy. Drodzy bracia i siostry, rozpoczynając tę pielgrzymkę, przypomnijmy sobie, z jakich powodów to czynimy. Miejsca święte, które pragniemy nawiedzić, świadczą o pobożności ludu Bożego. Często udajemy się tam, aby Pan Bóg swoją łaską umocnił nasze życie chrześcijańskie i dodał nam zapału do pełnienia dzieł miłości. Możemy też coś zaofiarować wiernym, którzy w tych miejscach stale przebywają. Przykład naszej wiary, nadziei, miłości. Pamiętajmy w modlitwach o tych, którzy pozostają w naszym mieście. Pamiętajmy o duszpasterzach, o ich troskach, sprawach noszących w sercu. Pamiętajmy o dobrodziejach, których spotkamy na drodze. Módlmy się. Wszechmogący Boże, Ty miłującym Ciebie zawsze okazujesz miłosierdzie i w żadnej krainie nie jesteś daleko od tych, którzy Cię szukają. Bądź ze swoimi sługami, którzy rozpoczynają pielgrzymkę, 406. pielgrzymkę na Jasną Górę z Sieradza. Kieruj ich drogą zgodnie z Twoją wolą, osłaniaj ich za dnia zbawienną opieką, a nocą oświecaj blaskiem swojej łaski, aby pokrzepieni Twoją obecnością szczęśliwie dotarli do celu swej pielgrzymki. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Idziemy do przodu.
Przepraszam.